Jesteśmy w centrum spa. Dokładnie z szafki. Jest taka informacja. Oczywiście my idziemy od razu wiadomo gdzie, czyli do basenu. Zanim jeszcze do basenu, to Wam pokażę, jakie są tutaj umywalnie. Tak to mniej więcej wygląda. To jeszcze dalej idziemy trochę tu. I tak to mniej więcej tutaj wygląda. Ludzie są, to później nie będę teraz pokazywał. Ślisko dosyć. A my wchodzimy oczywiście. Widzicie, najważniejsze zawsze jest dobry, wspaniały wypoczynek. Nikogo nie ma o tej porze, wiadomo, poniedziałek. Mało ludzi. Ale to też dobrze, bo najważniejsze jest zawsze, żeby się dobrze wypoczęło. StarTV zaraz się tutaj wchodzi. Ręczniczek sobie tylko położę do mojego ulubionego jacuzzi. Serdeczności, pozdrowienia. Nie zapomnij suba kanału StarTV. Hej.